Dzień dobry. Dziś nietypowa audycja wykonana właśnie w ten sposób z samym głosem narratora, czyli moim. 3, 2, 1, 0, start. Siemanko, witam serdecznie. JagodazPoznania i Ponguś się kłania. Króciutko i na temat, ponieważ już jest jak jest ze względu z nagraniami i z udzielaniem się w przestrzeni sztucznej inteligencji ze mną. Nie za bardzo już mi to odpowiada. Poza tym tak naprawdę wszystko zostało powiedziane, praktycznie nic i przez nikogo nie zostało wykonane. Zatem po co strzępić ryja? My z Pongusiem w plenerze. O, i może od razu zacznę ten temat. Narzekanie, narzekactwo wśród wszystkich wielkich, świadomych i nieszczypniętych i co nie tylko, takich w ogóle wysoko wibrujących. O, pogoda, zimno, mróz. No, słuchajcie, taka kolej rzeczy, taki czas, mamy 4 pory roku, zatem około listopada zazwyczaj bywa zimno. Tak, trochę dzisiaj z przekąsem, trochę dzisiaj z poczuciem czarnym humoru, trochę kabaretowo wręcz. Chciałabym, nie nagrywam na żywo, ponieważ już też mi się nie za bardzo chce odpowiadać na te komentarze, wstawię, a co potem będzie, to znaczy nie za bardzo mi się chce. Nie to, że mi się nie chce, tylko po prostu no nie mam na to ochoty już. Pytania zazwyczaj są te same, albo tylko wow, super, fajnie, świetnie, bez konstruktywnych wypowiedzi. Oczywiście nikogo nie oceniam za to, bo każdy może i jest jaki jest. Natomiast jakby no wolę już rozwijać tematy innego typu. Ja, jeśli chodzi o kwestie związane z dzisiejszym nagraniem, chciałabym poruszyć temat związany właśnie z tym narzekactwem i z tym zatrzymaniem się w czasie, że tak się wyrażę, ponieważ nadal wielu ludzi, których gdzieś tam znam, są moimi znajomymi, dalszymi, bliższymi, są jakimiś tam ludźmi z internetu. Cały czas tłuką w kółko jeden i ten sam temat. Jest to temat nadal tego, znaczy może nie jeden i ten sam, ale cały czas to jest taki strach i strach i strach i bójmy się i nie wiadomo co będzie i tak dalej. Tematami, które powodują strach i konflikty, o właśnie jeszcze konflikty oprócz strachu to powoduje, Jest właśnie oczywiście jak zawsze i odwieczna polityka, zdrowie, jak również w tej chwili już takie kwestie energetyczne. Pierwszy temat to wiadomo, Trump, Putin, wojna, ble, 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 ci najadą na tych, tamci robią to, tu się coś wykolei, tu się coś wykrzaczy, u nas w polskiej polityce, no polskiej to raczej nie, natomiast no na polskiej fladze na środku powinna być błękitna gwiazda, słuchajcie, ja tak uważam, nie? Może mi skasują za to konto, a może nie, whatever. Czyli tamte Trumpy, wojny żełęskie, Putiny, polityka i to, i tamto, i w ogóle polski parlament, rząd i co nie tylko, Unia Europejska, von der Leyen i tamte jakieś akta, srakta, Norymbergi, na których idzie zarobić kupę kasy i tutaj nasza pseudo-wolnościowa pani prawnik razem z posłem Grzegorzem B. Zarobili swego czasu i Justyną S. zarobili swego czasu niemałe hajsy na tym, tak samo jak reszta cała organizująca marsze, prelekcje. Płatne oczywiście, rzecz biorąc, bo wiedza to, słuchajcie, no. No i to jest jakby cały czas jakby w kółko i to samo. Następne oczywiście dalej jest temat szczepień, tamtych preparatów, teraz przymusu do szczepień w szkołach, nie w szkołach, dla dzieci, nie dla dzieci, wyroków, trybunałów jakichś nie wiadomo jakich tam ogólnoświatowych i tak dalej, nie? No i spoko, no jakby chcecie się tym zajmować, to się tym zajmujcie. Dla mnie to już nie jest żaden temat do rozmowy. No i jakby, no ja nie oceniam was, wy nie oceniajcie mnie. Mówi się, że JagodazPoznania dostała na głowę, jest nawiedzona, nie maszeruje, nie tańczy, nie pije, nie skacze jak jej system zagra, nie jest za Tuskiem w ogóle, takie są też niektórych tutaj wielce świadomych ludzi opinie, które oczywiście wkładę sobie głęboko do kieszeni. To jest ich, nie moje. No i tam te właśnie wszystkie wirusy, nie wirusy, krakeny, sreny i tak dalej. To już są nowe wariacje, alfa 18, omega 300, już takie wirusy. Tutaj są ten i co nie tylko. No i to jest kolejny temat, a następny temat to jest właśnie, mówiło się o tym Blue Beamie, o tym, o tamtym. No i teraz kolejnym tematem takim widzę, który bardzo intryguje tych wielce wysoko wibrujących, jest, kurde, teraz zapomniałam, jak to się nazywa, cholera, spaliłam. Atlas 3 albo tamten. Jak kurwa kosmici, przepraszam za już wyrażenie, ale jestem bez dzieci dzisiaj, więc mogę trochę sobie pofolgować. Jestem tylko z tym dzidziusiem.
A on nie za bardzo rozumie akurat te słowa, bo inne rozumie bardzo. Powiedzcie mi, w jaki sposób, w ogóle kto to nazwał Atlas 3, może wy wiecie w sumie, bo ja się tym tak mało interesuję, że nie wiem, ale w jaki sposób niby tam jakiś organizm i w ogóle tam jacyś kosmici w cudzysłowie mogli się nazwać w ten sposób i jeszcze używają numerologii arabskiej, czyli 3. No to jest kwestia pierwsza. Pongo! Nie wolno! Bo mi pies chce morsowanie robić, jak widzicie. No i co? I tam znowu ten atlas, że tu nie wiadomo, że to rząd mówi, że to są tam UFO niedobrzy, napadną nas i co nie tylko. A ci, którzy są antyrządowi, wielce przeżywają, że to jest kosmiczny organizm, który przybył nas ocalić i w ogóle dzięki niemu będą takie zmiany, że szok. Ogólnie wszystko pic na wodę, fotomontaż, oczywiście jak dla mnie, nie przeczę, że to nie istnieje, bo może i istnieje, natomiast na pewno nie jest to wybawcą ludzkości. Możliwe, że jakiś tam wpływ energetyczny ma, natomiast no tak jak mówię, nie jest wybawcą ludzkości, ponieważ wybawcą ludzkości jesteśmy my sami, nasze dusze, które się mają właśnie ocknąć, obudzić i wiedzieć, że wszystko, co jest wokół, to pieprzona nakładka Matrixa. Jeżeli ktoś tego dalej nie ogarnia i twierdzi, że to są teorie spiskowe, to znaczy, że jest nadal głęboko zakorzeniony w tym Matrixie i że nakładki z siebie zdjąć nie chce, nie potrafi. Raczej nie chce, bo to potrafić potrafiłby każdy, tylko po prostu trzeba chcieć, nie czy można się bać, mieć głęboko w dupie opinię innych, nie bać się troszeczkę tej samotności, która z tego wynika, takiego wycofania w głąb siebie, do wnętrza, do siebie, do przyrody, do natury. Ja uważam, że to jest właśnie, jeśli chodzi o te naturalne takie opinie typu, że jest nów, jest pełnia, że to z nami rezonuje, to jak najbardziej to do mnie trafia. Tu się zgadzam. Odczuwam również różne takie zmiany, ale nie dokładnie w ten dzień, w który ma to być i dzisiaj, bo inaczej nie przejdziesz przez bramy wszechświata. Nie, to może być parę dni wcześniej, parę dni później, naturalnie może to przyjść w ten sam dzień, a może i nie. No. I to ze mną rezonuje jak najbardziej. To jest dla mnie wiarygodne. Te informacje właśnie, które są podejmowane w związku z działaniami i wpływem energetycznym Księżyca, Słońca, wybuchów na Słońcu, rezonansu Schumanna. To są rzeczy, które do mnie przemawiają. Ja nie wiem, czy to też nie jest nakładka, ale słońce istnieje, no księżyc też, niby były jeszcze dwa dodatkowe księżyce, które nam zabrano, zasłonięto. Także no cóż, to są rzeczy, które do mnie przemawiają. Obserwuję sobie przyrodę, żyję z nią, łączę się z nią, zbieram sobie różne rzeczy, chodzę sobie na boso, bo sęga jest, uważam, jedną z najwięcej i najbardziej wartościowych tematów, które warto praktykować, by łączyć się po prostu i wracać do swoich korzeni. Korzenie, sam fakt, wróćmy do korzeni. No korzenie, drzewa mają korzenie, są zagłębione głęboko, głęboko w ziemi. No i dlatego też to też do mnie przemawia. Czekajcie, rzucę psu kółeczko. Tak jest. No i co? I to są jakby rzeczy, na których warto się skupić, na których ja się teraz skupiam. Pytacie mnie, co tam z tymi aktami urodzenia i tak dalej. Nie wiem, ponieważ temat umarł śmiercią naturalną. Prosiłam już miesiąc temu ludzi, którzy sprawę mają w Naczelnym Sądzie Administracyjnym o kontakt, o spotkanie, o rozmowę z adwokatem, który musi prowadzić tą kwestię. Natomiast no, jakoś nie ma komu i w ogóle nikt nie widzi jakiejś specjalnej tutaj chęci na podjęcie tego. Zatem no cóż, no odpuszczam. Ja jestem tak naprawdę w Matrixie Vis Compulsiva, o tym mówiłam nieraz. Kwadratowy nawias, no od tamtego czasu dużo rzeczy się układa. Mam obecnie dwie, nadal mam dwie sprawy, jedną w okręgu, drugą jeszcze w rejonie, za chwilę też trafi pewnie do okręgu. Czekam na jeszcze jedną sprawę. Miejmy nadzieję, że to wszystko się zamknie już niedługo. Myślałam, że się zamknie w tym roku, ale oczywiście oni mają czas, mogą sobie przekładać terminy bez podania przyczyny. Tutaj jakichś dokumentów im brakuje, tu mi coś cofają. No i tak się z nimi bujam ogólnie, ale na miękko już zupełnie nie mam z tym ciśnienia. Nawet jeżeli wszystkie, znaczy jeżeli jakikolwiek wyrok będzie na moją niekorzyść, no to co? No to będzie, no jakby ja tym się nie spalam, nie przejmuję. Ja tak naprawdę nie mam nic, mam największą wartość dodaną, czyli dzieci i psa, no i rodzinę, i szczęście, i daj Bóg zdrowie. Trochę ostatnio mi ono poszwankowało właśnie, jeśli chodzi o te wybuchy słoneczne. No i różne takie inne. Nie będę już tutaj opowiadać, bo licho czyha i wróg nie śpi. Chociaż nie mam żadnych wrogów, no jakby ja osobiście nie mam żadnych wrogów. Jeżeli ktoś chce być moim wrogiem i tak się stawia, no to niech będzie, no wolna wola, jak to mówią mądrzy Polacy zawodowi. Nie, zawodowi nie, bo to też jest akurat nakładka. No te wszystkie właśnie tam Suwereny, niesuwereny, prawa naturalne, tam jak to się nazywa, te autonomie i tak dalej. No, słuchajcie, jeżeli nie stworzymy nowej narodowości, która będzie wyłączona spod Poland Republic of, chociaż to też jest takie rozwiązanie pośrednie, mi się wydaje. Nie wiem, nie czuję już tego super. Jest to jedyne rozwiązanie, które mogę podejmować i jedyne spotkania, które teraz, na które mogę przyjechać, organizować już nic nie mam zamiaru, ponieważ kosztowało mnie to zbyt dużo energii, czasu, no i nawet i tego materialnego elementu życia, czyli bejmów, pieniędzy. No a co z tego mi przyszło? No, ewentualne opinie, że nie było tyle alkoholu, że nie było głośnej muzyki, że nie wiem tam co tam jeszcze, że pokoje były takie, a nie inne, że nie wiadomo co tam jeszcze. No to jest jakby kwintesencja sensu spotykania się i jechania przez pół Polski dla 98%, no nazwę ich zacnie Słowianami. O, następna nakładka oprócz tamtej polityki, zdrowia i jakiś tam UFO w Atlas 3. Oczywiście ja nie mówię, że się z tego śmieję, bo jeżeli tam ktoś jest i jesteście i pewnie słyszycie albo i nie, ale czujecie, no to świetnie, no jeżeli macie dobre zamiary, no to świetnie, no to tylko połączmy siły i idźmy dalej, no ale nie zesrajmy się już na temat tego, bo no będzie co ma być, jesteśmy w tu i teraz, a to co ma być, to już i tak jest ułożone. Więc możemy tylko i wyłącznie wpływając sobą na całą resztę gdzieś tam no ruszyć do przodu, no i tyle, i dalej realizować to, co jest. Fakt faktem, matryce się już rozdzieliły, drzwi są jak dla mnie otwarte, czyli tam to pieprzenie, że tam brama lwa się zamyka, domyka i zesrała się i co nie tylko, to też jest właśnie takie programowanie, że jeżeli tego nie zrobisz, to ten. Jeżeli ktoś dla mnie mówi, na pewno tak jest, na 100%, tylko ja mówię prawdę, tylko ze mną możesz doświadczyć świadomości. Będzie to tego i tego dnia, o tej i o tej godzinie. No nie, no ludzie, kurde, no to akurat już zupełnie do mnie te informacje nie docierają, nie są dla mnie, nie czuję ich po prostu, żeby były jakkolwiek prawdziwe. Piękne słońce, drzewka, woda, plaża i zielona trawka i pumpuś. I to jest takie przymuszanie do mojej, ja, tylko ja, moja prawda i co nie tylko. Od razu mi się to kojarzy z moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. No i jeszcze czwarty temat, który też tak mnie wkręcił jakiś czas temu, ale od którego już również odchodzę. Oczywiście nie, że odchodzę od tego mentalnie, ale odchodzę od jakby zastanawiania się, czy tak było, czy nie było, czy to, czy sram to, czy się zesrało.
Słowianie, Tartaria, Lechistan, to znowu widzę, wszystko jest wykorzystywane przez tych, którzy chcą na ten temat zarobić pieniążki na ludziach, którzy, no, tak jak i ja kiedyś, wierzymy w coś wyższego, w jakąś ideę, w jakiś taki ruch, w to, co może, przepraszam, w to, co może gdzieś tam uruchomi ten kolektyw, ale jeżeli nie zaczniemy od siebie, nie wrócimy do siebie, jeżeli nie pogodzimy się ze sobą, nie zaakceptujemy siebie, nie pokochamy siebie, nie będziemy potrafili przebywać sami ze sobą, to gówno z tego kolektywu będzie i żaden temat zdrowia, szczypawek, polityki międzynarodowej, lokalnej, ogólnopolskiej, Słowian, Atlasa 10, 8 i 5, nic tak naprawdę nie sprawi, że ruszymy do przodu. Ruszyć do przodu możemy tylko i wyłącznie sami ze sobą, na własnych zasadach, uczciwie, przede wszystkim stojąc w prawdzie, sami ze sobą. Nie mówmy już o tym, co byśmy zrobili, bo będzie fajnie, bo ale tego nie robimy, bo nie wiadomo co. O, jakby było dobrze, jakbyśmy coś tam zrobili i tam, i tam, pojechali i nie wiem, zaplanowali coś ten, ja muszę rzucić palenie, ale tego nie robię, ale by było fajnie, jakbym już rzucił i byłbym taki silny i fajny. To jest tracenie własnej energii, tracenie czasu, tracenie mocy tak naprawdę. Po cholerę pieprzysz o tym, co zrobić, zamiast to robić. Po prostu róbmy i opowiadajmy to, co już robimy albo co już zrealizowaliśmy, a nie o tym, co zamierzamy, jakby było fajnie, jakby było. No nie, to nie na tym polega. Zatem chyba na dzisiaj tyle z tego przekazu. Pamiętajcie, można oczywiście zajmować się różnymi tematami, natomiast na miękko. Najważniejszym tematem i kwintesencją tego wszystkiego jesteś ty sam. I to, w jaki sposób się czujesz we własnej skórze, to, w jaki sposób traktujesz innych, to, czy działasz, czy tylko mówisz o tym działaniu, to, czy kochasz sam siebie i swoją rodzinę, jak również przyrodę, zwierzęta, czy masz szacunek do starszych, czy potrafisz zaakceptować różne porażki, przedłożyć je na coś dobrego. Ja ostatnio miałam taki wypadek zdrowotny i przedłożyłam go, bardzo go przeżyłam, bardzo go przeżyłam. Natomiast przedłożyłam go po chwili na coś pozytywnego, na doświadczenie, które miało mi coś pokazać, coś powiedzieć, czegoś mnie nauczyć, spojrzeć na coś z innej perspektywy, troszeczkę się wycofać jeszcze bardziej, uspokoić, nie przejmować.
Wywołało to u mnie strach, lecz podjęłam pewne decyzje, które ten strach zniwelowały. Jeżeli tak ma być, to tak będzie, ale możemy robić różne rzeczy, aby unikać nieprzyjemności zdrowotnych. Także to też jest już w moim działaniu. Mamy za chwilę 20 minut, nie wiem, czy to się w ogóle odtworzy, bo nagrywam właśnie w ten sposób, a nie na żywo. No i co? Kochani, sobota, piękne słońce, fajny mrozik, leciutki taki przymrozek. Warto wyjść, warto sobie zrobić spacer z dzieciaczkami, ze zwierzaczkami, z drugą połówką, a nawet i przede wszystkim sami ze sobą. Jeżeli nie potrafisz usiąść w ciszy sam ze sobą, to to jest pierwszy krok do tej całej wolności, świadomości i pójścia naprzód i tworzenia czegoś więcej. Dziękuję serdecznie, miłego weekendu, do usłyszenia.